Rybka Adam Mickiewicz. Od dworu spod lasa, z wioski, smutna wybiega dziewica, rozpuściła na wiatr włoski i łzami skropiła lica. Przybiega na koniec łączki, gdzie jezioro wpada rzeka, załamuje białe rączki i tak żałośnie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie, siostry moje, świtezianki, słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, on mię przysięgał poślubić. Dziś księżną za żonę bierze, kry się bogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią budnik pieści, niech tylko tu nie przychodzi urągać się z mych boleści. Dla opuszczonej kochanki, cóż pozostało na świecie? Przyjmijcie mi oświte zianki, lecz moje dzieci, ach, dziecię. To mówiąc, że w nie zapłacze, rączkami oczy zasłoni, i z brzegu do wody skacze i w bystrej nurza się toni, w tym zlasu, gdzie dwór się bieli. Tysiączne świecą kagańce, zjeżdżają goście weseli: muzyka, hałas i tańce. Lecz mimo tego hałasu Płacz dziecięcia słychać w lesie Wierny sługa wyszedł z lasu I dziecią na ręku niesie Ku wodzie obraca kroki Gdzie łoza gęsto spleciona Wzdłuż wykręconej zatoki Okryła rzeki ramiona Tam staje w ciemnym zakątku Płacze i woła Niestety Ach, któż de piersi dzieciątku Ach, gdzie ty Krysiu Ach, gdzie ty Tu jestem w rzece u spodu Cichy mu głos odpowiada Tutaj drżąca od chłodu Aż wir mnie oczki wyjada Przez szwir przez ostre kamuszki, fale mnie gwałtowne niosą, Pokarmuj koralki, muszki, a zapijam zimną rosą. Lecz sługa, jak na początku, tak wszystko woła: Niestety, ach, któż da piersi dzieciątku, Ach, gdzież ty, Krysiu, ach, gdzie ty? W tym coś się z lekka potrąci, śród kryształowej przezroczy, Woda się z lekka zamąci, rybka nad wodę podskoczy. Jak skałka płaskim bokiem, gdy z lekkich rąk chłopca pierzchnie, Tak nasza rybka pod skokiem mokre całuje powierzchnię. Złote mi plamki nadobna, kraśne ma po bokach piórka. Główka jak na parstek drobna, oczko drobne jak pociórka. Wtem rybią łuskę odwinie, spojrzy dziewicy oczyma. Z głowy jasne włos płynie, szyjka cieniuchna się zdyma. Na licach różana krasa, piersi jak obłuszka mleczne. Rybią ma płetwy do pasa, płynie pod chrusty nadrzeczne. I dzieciom bierze do ręki łona białego tuli. Luli woła, mój maleńki, luli, mój maleńki, luli. Gdy dzieciom płakać przestało, zawiesza kosz na gałęzi i znowu ściska swe ciało i główkę nadobną z węzi. Znów ją łuski powleką, od boku wyskoczą skrzelki. Plusła i tylko nad rzeką kipiące pękły bąbelki. Tak co wieczora, co ranka, gdy sługa stanie w zakątku, wraz wypływa świtezianka, żeby dać piersię dzieciątku. Za cóż jednego wieczora nikt nie przychodzi na smugi? Już zwykła przemija pora, nie widać dziecięciem sługi. Nie możą przyjść tą stroną, musi zaczekać troszeczkę, bo właśnie teraz pan z żoną poszli przechadzką nad rzeczkę. Wrócił się, czekał z daleka, za gęstą usiadłszy krzakiem. Lecz próżno czeka i czeka nikt nie powracał tym szlakiem. Staje i dłoń w trąbkę zwinął i patrzył przez palców szparę, ale i dzień już przeminął i mroki padają szare. Czekał długo po zachodzie, a gdy nas gwiazdy zapala, zbliża się z lekka ku wodzie i śledzi oczyma z dala. Przemógł, cudy czy moc piekła. Uderza go widok nowy, gdzie pierwszej rzeczółka ciekła, tam suchy piasek i rowy. Na brzegach porozrzucana wale się odzież bez ładu. Ani pana, ani pani nie widać nigdzie ni śladu. Tylko z zatoki połową Sterczał wielki głazu kawał i dziwną kształt budową dwa ludzkie ciała udawał. Zdumiewa się niewierny sługa, rozpieszłych myśli nie złowił. Przeszła godzina i druga, nim wreszcie słówko przemówił. Krysiu, o, Krysiu zawoła. Echomu ja mu krysiu odpowie, lecz próżno patrzy dokoła, nikt nie pokazał się w Patrzy na ruf i na głazy, otrzy pot na co zbladłem i kiwnie głową trzy razy, jakby chciał mówić, już zgadłem. Dzieciątko na ręce bierze, śmieje się dzikim uśmiechem i odmawiając pacierze, wraca do domu z pośpiechem.